Zapraszamy na odcinek z serii Gdzie nas poniosło. A jak chcecie zobaczyć, gdzie nas poniosło, to zapraszam na film. Planowaliśmy sobie wyjazd taki na święta i na Sylwestra, aczkolwiek pokrzyżowały nam szyki Toruń. Więc pojechaliśmy najpierw do Torunia. Wrzucę Wam parę przebitek z Torunia. Nie za bardzo nam się podobało, bo wiadomo, że jarmark świąteczny w Toruniu przed świętami może być oblegany przez niezłą ilość ludzi. Mało tego, był to piątek wieczorem, więc niespecjalnie nam się podobało, ale macie tutaj kilka ujęć z piątku, macie kilka ujęć z soboty deszczowej, okrutnej, brzydkiej pogody toruńskiej.
Macie tu przebitki z Torunia, nie wiem, co my tutaj robimy. Jesteśmy na Starym Mieście, w ogóle nocujemy na Starym Mieście. Chyba zjemy zaraz tutaj kiełbasę albo jakąś świeżonkę, bo nie ma sensu jeść jakichś kebabów. Także tak wygląda Toruń nocą. Bardzo nam się nie podoba, bo jest cholernie głośno. Schowaliśmy się, żeby od tej muzyki uciec. Niestety jest tak głośno, że ho, ho. A za nami widzicie scenę, tutaj będzie Sylwek w Toruniu. Z Polsatem chyba, tak? Tak. Z Polsatem. A ja mam takiego hot doga z wielką kiełbachą, a Magda ma z pieczarkami i z jakąś papraką, nie wiem jaką. Czy widzicie gadającego łosia? A tu siedzi on sam, Kopernik. Strasznie dużo tu narodu. O, ale malacz. Idę malacza nakręcić. Znaczy nie ma tu małego fiacika, ale tak wygląda. Całkowicie nie jesteśmy przyzwyczajeni do tego. Ludzie nas tratują. Nie potrafimy się odnaleźć. No ale nic, na szczęście już niedługo wyjeżdżamy. Udziela nam się ta atmosfera świąteczna. Muza napierdacza, że nie można nawet rozmawiać. Na szczęście się oddalamy od tej.
Pieska tratują.
Psa nam stratowali. Masakra.
Pogodę mamy jak na zamówienie, taką naszą podlaską. Nie widzieliśmy słońca w grudniu chyba w ogóle. Znaczy wczoraj jak jechaliśmy do Torunia, to słońce <laughs> widzieliśmy. Bo w Białymstoku podobno nie było słońca. Aczkolwiek tak coś mi się kojarzy, że chyba z pół godzinki świeciło któregoś dnia. Ale nawet media mówił, że w Białymstoku jest ciemno. To muszę uwiecznić. Zakład kąpielowy, wanny elektryczne, a tutaj mobile transport. Tu mamy nasz hotelik, a tutaj już macie Wisłę. Co ten statek pływał w filmie Rejs.
Pojechaliśmy do Torunia, bo Magda wygrała konkurs, czyli pierwsze miejsce.
Tak, ja.
A jaki to był konkurs?
Pamiętam Kopernika na współczesną pamiątkę kopernikańską. Połączenie tradycji z nowoczesnością.
Z nowoczesnością. I można było wystawiać, co się tam wymyśliło. Trzeba to było zrobić własnoręcznie, bo to było rękodzieło. I było prac 30 kilka?
Tak.
30 kilka. I tu mamy zwycięzcę. Tak? A praca wyglądała, tu pokażę, tutaj, <laughs> tak wyglądała praca. Pamiętacie, Magda takie rzeczy robi i potrafi bardzo fajnie robić. Jakieś karykatury i tak dalej. Także jeszcze raz tu pokazuję, tu praca zwycięska, zwycięska. I do pierwszej nagrody dostaliśmy hotel ze śniadaniem, więc stwierdziliśmy, że wyjazd nasz odsuniemy o kilka dni i lecimy do Torunia.
A że z Torunia wszędzie jest blisko,
To pojechaliśmy na południe i tak jechaliśmy dzień i noc, dzień i noc, dzień i noc, znaczy noc cały czas jest, więc gdzieś dojechaliśmy pod, nie wiem, Budapeszt chyba to był, tam gdzie Ziobro teraz siedzi ze swoimi kumplami. Tam przenocowaliśmy kolejnego dnia, długiego dnia.
ale nie u Ziobry.
Tak, nie nocowaliśmy u Ziobry, <laughs> nie, nie. I kolejnego długiego dnia po przejechaniu niezliczonej ilości zakrętów, dziur, bardzo dziękujemy mapie Google, która nas przyprowadziła szutróweczką, bo jechaliśmy Węgry, Chorwacja, Bośnia i jesteśmy już w Czarnogórze. Krótkie, długie.
Bo jest różnica trochę.
Magda ma takie fajne okulary, co same się ściemniają. Ja muszę sobie nałożyć takie zwykłe i pokażę Wam, gdzie jesteśmy. Zakładam okulary, żeby nie stracić wzroku. A mianowicie jesteśmy w takim bardzo słonecznym miejscu, czego w Polsce chyba brakuje wszystkim słońca, znaczy pewnie takich miejsc też. No ale patrzcie, o tu sobie jesteśmy.
Jesteśmy na plaży obok miejscowości Ulci, czyli przy samej Albanii i prawdopodobnie pojedziemy sobie w kierunku Albanii, może dalej zobaczymy, to wszystko zależnie od pogody. Ale jak widzicie, pogoda nie jest zła, przynajmniej na razie. Mamy 13 stopni Celsjusza, bo wieje, ale na słońcu jest ciepło. Przejazd przez te wszystkie krainy odcisnął piętno na naszym Forfiterze. Zobaczcie, jak wygląda ten samochód. Jest cały uszmulany od kół po sam dach. Także musimy dzisiaj znaleźć jakąś myjkę, umyć, żeby było coś widać przez szyby i lusterka i tak dalej. I tak, zaczynamy wypoczynek. Wypoczyn znaczy zaczynamy. Właśnie korzystając ze słoneczka ogarnęliśmy sobie prysznic, aczkolwiek przy takim wietrze to nie było fajowskie doznanie, ale dało się to ogarnąć. A w międzyczasie tam jest koleżanka, ukradła Magdy kroksy i gdzieś tam sobie zatargała, musieliśmy wykupić. A tutaj nasz obronny pies, no ale my byliśmy wtedy na spacerze, więc tylko tu się oddaliliśmy, a złodziejka od razu przyleciała. Mamy już kolejny dzień. Wjechaliśmy w jakieś straszne góry Albanii. Generalnie to znaleźliśmy taką drogę, którą robili już kilka lat. Nie widzieliśmy, że ją skończyli. I chyba jak zjedziemy z tej drogi, to pojedziemy tam, zobaczcie. O tam, tam na dół.
Mały zawału przed chwilą nie dostałam.
Czemu?
Tu podeszliśmy, bo ja jakiś sobie wskoczył tu na mureczek.
O stąd skoczył?
Tak.
Ja myślałem, że tylko podnosiłaś, bo widziałem, że podnosiłaś go.
Nie no, bo ja go zdejmowałam z tego murku i się bałam, że jak wyskoczy tak wysoko, to
O tutaj jest ta wydma taka. Może widzieliście w poprzednich odcinkach, że tu chodziliśmy stamtąd i było daleko. Ale świetna dróżka. Muszę zobaczyć, jaki ona ma numer. Ale tam jest ta miejscowość o chińskiej nazwie Shingen. Shingen? Shingen? Nie wiem nawet, jak to przeczytać. Ale tu wieje. Co prawda jest 15 chyba stopni, ale wieje kosmicznie. Tu stoi król szos, a tu stoi królowa szos.
Moje marzenie niedoszłe. Ale na kampera baza jak ta lala. Zjechaliśmy tu na dół. Trochę mniej wieje, ale dalej wieje. A gdzie jest ta panorama? O, tutaj jest ta panorama. Tu byliśmy przed chwilą na tej panoramie. Musimy znaleźć jakieś zaciszne miejsce, żeby nam tak nie wiało. Daleko nie ujechaliśmy, ale znaleźliśmy super zaciszną zatoczkę, gdzie nie wiało i było bardzo ciepło w nocy. Zresztą teraz też jest ciepło, pomimo takiego brzydkiego nieba. No i ujechaliśmy niedaleko. Bo stamtąd przyjechaliśmy tutaj, czyli tylko przez miasteczko żeśmy przejechali. A pojedziemy sobie tam, bo tam ma być ładniejsza pogoda. Przyjechaliśmy ze 100 km poniżej miejscowości Golem. Robimy sobie zakupy, a pojedziemy mniej więcej tam. Już jest pogoda w miarę. To znaczy jeszcze są chmury, jutro już ma nie być tych chmur. Ale co wam chciałem pokazać, to temperaturę. Zobaczcie. Nie wiem, czy widać, bo się odbije światło. 16 stopni. Jak na Wigilię, bo dzisiaj mamy Wigilię, to całkiem nieźle. Tak więc wlazłem na taką górkę, żeby panoramować. Dojechaliśmy na plażę, tutaj sobie zostajemy. Tam widzicie chyba samochód z tyłu. Tutaj macie plażę, a taką całą panoramkę. Tutaj mamy taki fajny lasek. Nie przerażajcie się tym, że jest tu pełno śmieci, bo same z nieba nie spadły. Morze też bardzo dużo wyrzuciło śmieci, które też z nieba nie spadły. Ale taka jest Albania po prostu. Ale żeby nie było, że jest tak źle w tych śmieciach, to zobaczcie, kto nas w tych śmieciach nawiedził. Taki elfik bożonarodzeniowy. Będzie tu jeździł w torbie teraz i machał do wszystkich. Także są też pozytywy. Generalnie to chyba nasze pierwsze święta w tak dodatnich temperaturach, bo mamy teraz chyba 16 stopni. Słoneczko się przebija. Aczkolwiek idzie tam jakaś rozpierducha. Przejdzie bokiem. Tak więc jak widzicie, święta spędzamy w Albanii. Co będzie dalej, to nie wiemy. Gdzie spędzimy Sylwestra, jeszcze nie wiemy. Czy będzie to Albania, czy może Polska. To się wszystko okaże, ale to Wenecja.
Czy może Wenecja?
Ale to się dowiecie z kolejnego odcinka. Także życzymy Wam wesołych świąt. Nie gryźcie się po gardłach, nie skaczcie sobie do oczu i będzie dobrze. Do zobaczenia.